Gwiazda M jak Mibo P R kreska Y si w bikini? Iga Krefft zyska sporo popularności dzięki roli Uli w serialu M jak Mibo. Na ekranie zadebiutowała w wieku dwunastu lat i od tamtej pory regularnie pojawia się w produkcji. Dwudziestodwuletnia aktorka jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych. Krefft nie tylko dzieli się informacjami na temat kreska życia prywatnego, ale od czasu do czasu pozwala sobie na prowokacje. Kilka miesięcy temu artystka zamieściła post, który sugerował, kreska E jest w ci kreska Y. Plotka szybko została sprostowana, ale przez D W kreska szyczaska R kreska Y ba po sieci. Tym razem aktorka pochwaliła się wakacjami w Grecji. Iga Krefft wraz z mam wybrały się do Lindos na słonecznej wyspie Rodos. Zbuchajcie, jest super, polecam szalectwa, napisała pod jednym z Z D J z Instagrama. Z D J w bikini spodobaby się fanom.